Szanowni Państwo, ogromne brawa. Nareszcie, nareszcie po trzech, czterech prawie latach spotykamy się tutaj, by odbył się ten dla nas niezwykle ważny dwudziesty piąty jubileuszowy Big Band Festival. Dopiero rozpoczynamy nasze festiwalowe zmagania, ale zanim rozpoczniemy, to szanowni Państwo, kilka słów o tych dwudziestu pięciu latach. Szanowni Państwo, gdy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku podczas jarmarku wystąpiły big bandy, nikt nie spodziewał się, że to jest tak fajna impreza. Już od następnego roku, od dziewięćdziesiątego siódmego, Big Band Festival zagościł na tej scenie. Bywały lata, gdy trwał on dwa dni. Nam się jubileuszowy marzył kilkudniowy, ale szanowni Państwo, wszystko przed nami. Witam Was jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie. Nareszcie ta big bandowa muzyka zabrzmi na tej scenie. Witam wszystkich naszych zaproszonych gości. Jest z nami pan Andrzej Wilkoński, starosta nowotomyski. Jest e, oczywiście Włodzimierz Hibner, burmistrz Nowego Tomyśla, ale tutaj e, z nami na zapleczu, ponieważ e, on dokona tutaj tego poważnego, istotnego otwarcia za chwileczkę. Jest pan Grzegorz Arysz, sekretarz gminy. Wiem, że są radni nowotomyscy, bardzo się cieszę. Jest wielu muzyków, którzy tworzyli ten festiwal. Wiem, że jeszcze nie wszyscy dojechali, bo jest piątek, dopiero godzina osiemnasta, niektórzy dotrą około dwudziestej. Witam publiczność. Widzę twarze, które od wielu, wielu lat nam towarzyszą. Dziękuję za to, że jesteście tutaj z nami. Szanowni Państwo, jest wyjątkowy duet. Genowefa Chreczyńska i Henryk Helwing. To oni razem z Karolem Rogaczem ten Big Band, ten festiwal tutaj tworzyli. Więc zapraszam na chwileczkę na scenę właśnie panią Genowefę Chreczyńską i pana Henryka Helwinga. Jest również tutaj wśród gości pan Paweł Jakubowski, zastępca burmistrza z Opalenicy. Bardzo się cieszymy, że sąsiedzi dotarli. Wiem, że wybierają się też pozostali. Są naczelnicy wydziałów Urzędu Miejskiego. Też bardzo się cieszę, że Państwo jesteście z nami, bo dla nas to ważne święto i, i Wasza obecność podnosi jego rangę. Podziękujemy teraz pani Genowefo Stasiu, bo to Genowefa to jest bardzo oficjalne imię. My tutaj ma, mieliśmy i mamy nadal Stanisławę Stasię i Pan Henryk Helwing, były burmistrz, i to właśnie oni uwierzyli Karolowi, że można w Nowym Tomyślu, w małym mieście zrobić tak wielką imprezę. Szanowni Państwo, ja Wam bardzo, bardzo dziękuję. Po prostu no jesteście ikonami tego festiwalu. Na pewno wielu uczestników Was pamięta, a na pewno nasze zacne grono jury, które poznamy trochę później. Dziękujemy. Po prostu dziękujemy.
Szanowni Państwo, ja już później nie będę zabierać głosu i czasu, skoro jestem tutaj na scenie, to chciałam bardzo, bardzo podziękować przede wszystkim Karolowi, pomysłodawcy tego festiwalu. Beatko, tobie, że kontynuujesz nadal, panu burmistrzowi, że tutaj przychylił się również do tego pomysłu. Co prawda dwadzieścia pięć lat z małą przerwą, ale ważne, że festiwal trwa. Karolu, kwiat został na siedzeniu, bo nie wiedziałam, że, jest, że będzie taka <laughs> okazja w tym momencie. Życzę wszystkiego dobrego, życzę wszystkim zespołom wspaniałej atmosfery, wygranej oczywiście. Wszyscy wygrywacie Państwo, będąc na tym festiwalu. No i wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Jeszcze do słów pani dyrektor chciałbym parę zdań moich. Ja się ogromnie cieszę, że inicjatywy, które są sensowne, mądre, uczą, kształcą, a także bogacą, są kontynuowane. dwadzieścia pięć lat to już jest zdecydowanie potwierdzeniem tego, co mówiłem. Chciałbym, mimo że pani dyrektor kwiatek zostawiła, pójdzie jeszcze pani dyrektor po kwiatek, a ja w międzyczasie w podziękowaniu za ten ogromny trud, za kontynuowanie tej wspaniałej myśli, jaka zrodziła się przed dwudziestoma pięcioma laty, chciałbym oprócz kwiatka, który pani dyrektor za chwilę poda w formie dziękczynienia, dać jeszcze tu taki skromny dodatek, trochę więcej niż dwadzieścia pięć. Ale to się przyda. Na, na zniesienie toastu. Niech wam sprzyja wszystko to, co powoduje, że ciągle wam się chce chcieć. Wszystkiego dobrego.
Bardzo, bardzo dziękuję. Dobry wieczór Państwu tak w ogóle, bo nie zdążyłem powiedzieć. Miło, kochani, że jesteście na tym festiwalu. Tworzycie go tak naprawdę wy. Z tego miejsca chciałbym podziękować wszystkim muzykom, którzy przewinęli się przez ten, przez ten festiwal, a w szczególności chciałbym podziękować moim muzykom z mojego zespołu, których no, było też bardzo, bardzo dużo. Dobrze, oddam głos teraz pani dyrektor na chwilę.
I teraz czas na to, byśmy poznali pomysłodawcę tego festiwalu, komisarza tego festiwalu, czyli Karola Rogacza, którego większość z was oczywiście zna. To do was on wydzwaniał. Nawet jeżeli go nie poznaliście osobiście, to już znacie jego głos, gdy was męczył, zapraszał i zachęcał do tego, byście się u nas pojawili, za co jeszcze raz bardzo, bardzo dziękujemy. Karolu, dwadzieścia pięć lat. Wspaniały jubileusz. Nie chowaj się, ty to uwielbiasz światło. Świeć swoim blaskiem, to jest twoje pięć minut, a może nawet dłużej. Bardzo dziękujemy. Dziękujemy za to, że ty też uwierzyłeś w to, że można kulturę przez duże K tworzyć właśnie w takich miejscowościach, że Nowy Tomyśl właściwie ma najstarszy festiwal i najdłużej grający. I mam nadzieję, że będziemy jeszcze grać, grać do, tak, do końca świata i jeszcze dzień dłużej. Bardzo ci za to dziękujemy. Mam nadzieję, że będą też inne podziękowania w sensie mm, kopertowe, żeby nie było, że jestem złą dyrektorką, zegarek i tak dalej. Wszystko, szanowni państwo, będzie, ale nie dzisiaj na tej scenie. Przyjdzie czas, przyjdzie czas. Karolu, jeszcze raz naprawdę dziękuję. Dobra robota.
Jeszcze, jeszcze zdanie, bo istotne jest to, że Karol kontynuuje, ale są także i ci, którzy z racji pełnionych funkcji na to przyzwalają. Myśmy zeszli na zasłużone, myślę, emerytury, a tutaj są nasi następcy i znakomicie do dwudziestu pięciu doprowadzili. Wszystkiego dobrego. Dziękujemy bardzo.
Dzień dobry, szanowni państwo. No, dwudziestopięciolecie zobowiązuje, wybaczcie celebrem, ale należy się. Nas może zatrzymać tylko pauza w postaci pandemii. Także wybaczcie, że przez kilka lat nas nie było, ale wracamy w wielkim stylu. I Karolu, chciałem tutaj z panem e, byłym burmistrzem wręczyć jeszcze coś, uwaga, nieco, to, z czego słynie Nowy Tomyśl, czyli troszeczkę wikliny i jeszcze szczególny taki grawer podziękowania, tak żeby trwały ślad został. A powiem jeszcze jedno. Tutaj Nowotomyski Ośrodek Kultury, komisarz, bo taka jest funkcja, <laughs> może nie tak rewolucyjny jak większość komisarzy w historii, ale jednak komisarz festiwalu, yy, też yy, wydają płyty, tak? Yy, Z, z tym gatunkiem muzyki, z którym się dzisiaj spotykamy. Dzisiaj Nowy Tomyśl jest e, weekendowo stolicą big bandów, na pewno. I chciałbym też Państwa zachęcić, bo może nie każdy wie, w pobliżu, tutaj na ścianie budynku naszej biblioteki znajduje się też y, ogromny mural, uważam, że bardzo piękny, autorstwa Jarosława Fabisia z Babimostu, przedstawiający y, długoletniego y, członka i przewodniczącego jury Jana Ptaszyna-Wróblewskiego, którego dzisiaj z nami nie ma, ale pozdrawiamy serdecznie i małżonkę również gorącymi oklaskami.
Tak, przewodniczącego jury. Ale który pozdrawia, który... Tak jest.
Pozdrówmy ich.
Pozdrawiamy, na pewno te pozdrowienia dotrą. Pan Jan Ptaszyn-Wróblewski nie mógł dzisiaj do nas dotrzeć. Mam nadzieję, że jeszcze na tej scenie się u nas pojawi, może w przyszłym roku, ale wszystkich serdecznie pozdrawia i, i życzy, czego życzy? No sił, żeby wam wystarczyło, zwłaszcza tym tęciakom, bo to wiadomo. <laughs> Szanowni Państwo, jest jeszcze jedna, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Jest jeszcze jedna osoba, panie burmistrzu, podziękujemy jeszcze jednej osobie. Otóż od samego początku w Big Bandzie jest pewna wokalistka. Chcielibyśmy zaprosić teraz na scenę Edytę Kaczmarek, która kiedyś była Edytą Kaczmarek, od jakiegoś czasu, o już od dosyć dawna jest Edytą Kaczmarek-Rogacz. Tak pokochała Big Band, tak pokochała komisarza, że od początku festiwalu jest tutaj z nami. Zapraszam, Edyto! Ja tylko przypomnę, że Edyta przez wiele lat zdobywała statuetkę dla najlepszej wokalistki Big Band Festiwalu. Gratulujemy i dziękujemy. Wiemy, że zaangażowana była bardzo w pracę Big Bandu, no i wspieranie Karola, ale za to chyba on jej sam podziękuje.
No kochani, żeby nie było, że tylko dostaję, ale też chciałem dać mojej żonie i bardzo podziękować za te dwadzieścia. No nie będziemy się licytować, <laughs> ale moje są większe. <laughs> Kochani, dziękuję za wszystko, za to, że jesteś, wspierasz i kocham cię mocno. No tak samo, dwadzieścia pięć lat, albo i dłużej chyba. Bardzo ci dziękuję. Tak, za wszystko, naprawdę, dziękuję. No, chcę mieć twoje kleksy.
Nie, nie będę, nie będę całować męża, bo zostawię pieczątki <laughs> na policzkach, a jeszcze długa, długa droga, zanim dzisiejszy festiwal dobiegnie końca. Kochanie, również cię bardzo kocham. I gratuluję tobie, gratuluję państwu, gratuluję no, całemu światu tego festiwalu, bo, bo kawa, świat, świat tutaj też bywał. Szanowni Państwo, no myślę, że tutaj już chyba zbyt długo przeciągamy cierpliwość naszych wspaniałych muzyków.
Tak, specjalny dyplom za cierpliwość na pewno będzie. Kochani, dziękujemy wam bardzo za to, że towarzyszycie, towarzyszycie nam w tych wzruszających chwilach. Na temat tej niespodzianki porozmawiamy w domu.
No mam nadzieję.
Szanowni Państwo, jeśli ktoś z gości chciałby jeszcze zabrać głos, to jest ten moment. Jeśli nie, to, to za chwilę, Szanowni Państwo, nastąpi to oficjalne otwarcie. Dobrze. Nie świętujemy tak specjalnie tego jubileuszu, dlatego że jest to cały czas festiwal. Nie jest to jubileusz, jest to jubileuszowy festiwal, więc tu muzyka jest najważniejsza i to by ona w końcu na tej scenie zabrzmiała. Zatem, panie burmistrzu, padną teraz te niezwykle istotne słowa. dwudziesty piąty festiwal uważamy za otwarty.
Dwudziesty piąty festiwal uważamy za otwarty.
Zapraszam teraz na scenę Miłosza, który dla Państwa poprowadzi ciąg dalszy tego festiwalu. Miłosz, nasz wspaniały aktor z sukcesami, ale nie będę Cię chwalić, przyjdzie czas, później Cię pochwalimy, później Ci podziękujemy, bo teraz niech zabrzmi muzyka i Twój melodyjny głos.
Dobry wieczór, dzień dobry, ja nazywam się Miłosz Markiewicz i cieszę się ogromnie, że po raz kolejny już dane jest mi być częścią, małą, ale zawsze częścią tego wielkiego muzycznego święta. Szanowni Państwo, żeby zbędnie nie przedłużając, pozwolę sobie jeszcze przeczytać y, krótką notkę na temat Big Bandu, który za moimi plecami, ponieważ, Szanowni Państwo, y, harmonogram wydarza- wydarzenia dzisiejszego uległ delikatnej zmianie, ponieważ mamy tutaj Big Band z Gdańska, a nie tak jak jest na harmonogramie z Bydgoszczy, ponieważ chłopaki, chłopaki, żadnych pań, chłopaki z dalekiej części Polski do nas dotarli i chcą szybciej do siebie uciekać.